20 prasidėjo
A wiesz, skąd facet się wziął? No właśnie.
Pytanie o Jakuba Parzeńskiego, syn legendy ostrowskiej Darka Parzeńskiego, zadebiutuje dzisiaj w barwach Stalówki. Jak się poczułeś, jak usłyszałeś, że ten transfer doszedł do skutku taki?
Zawsze cieszy, gdy człowiek w jakimś stopniu związany z miastem, tutaj akurat przez osobę ojca legendy Stali, przychodzi tutaj zagrać, bo to też dla kibiców jest przyjemne. Natomiast typowo koszykarsko, Kuba na pewno da nam centymetry, fajnie jest zbudowany, widać, że dobrze przepracował ostatnie.
Ja ci wejdę w zdanie, jak go zobaczyłem pierwszy raz, to byłem w szoku, jaki kawał chłopa tu przyjechał.
Teraz fajnie wygląda i jeśli chodzi o budowę mięśniową. Również słyszałem dobre opinie, jeśli chodzi o kwestie biegowe, wytrzymałości fizycznej. Powinien uruchomić grę pick and roll, czego też brakowało zdecydowanie. Da dobrą zasłonę, zastawi dobrze piłkę na tablicach, także to też powinien być transfer, który nam pomoże.
No jest to też bardzo pozytywny transfer. Bardzo długo już przed tym, zanim podpisał z nami kontrakt, to zawsze myślałem, że fajnie by było, jakby Ostrowiacy, a tym bardziej syn takiego zawodnika mógł założyć naszą koszulkę, także jestem mega, mega zadowolony.
To kto dzisiaj wygra mecz?
Jak wiadomo, Stalówka.
Debiutuje dzisiaj w naszej drużynie Jakub Parzeński, syn Darka Parzeńskiego. To chyba też bardzo fajna informacja, że kolejny chłopak z korzeniami z Ostrowa będzie zakładał żółto-niebieską koszulkę.
Tak, ja jeszcze pamiętam jego tatę, jak grał w dawnych czasach, jak byłem mały, także no na pewno ciekawe i po chyba 16 latach, tak? Dokładnie ta sama data meczu z Wałbrzychem. Mam nadzieję, że zwycięska.
Dosyć ciekawy transfer po tylu latach przychodzi do nas w końcu zagrać w Stali Ostrów, tak jak wspomniałeś. Darek Parzyński, żywa legenda nasza Stali, także no myślę, że Jakub też powinien tutaj dostać porządne wsparcie od kibiców, od nas i też liczymy na jego dobrą grę. Przede wszystkim zbiórki, co jest bardzo ważne i istotne.
Zbiórki, zasłony, zawodnik też szybko biegający. Chyba będzie dobrze.
Myślę, że tak i trzymamy wszyscy kciuki i dzisiaj zwycięstwo.
Jest z nami legenda ostrowskiej koszykówki, pan Dariusz Parzeński. Panie Darku, debiut syna w ostrowskich barwach, co pan czuje?
No, duże emocje, znowu stres, znowu niepewność. <laughs> Było troszeczkę spokoju z różnych przyczyn, natomiast no dzisiaj są emocje, młody wraca do gry. Oby to wszystko dobrze się zgrało.
Czy Kuba konsultował z panem tą decyzję o wyborze ostrowskiego klubu? Były jakieś rozmowy?
Zawsze jakieś tam drobne rozmowy były, ale to była jego decyzja, jego powrót do gry na najwyższym poziomie, przynajmniej polskim, tak? Także cała decyzja była po jego stronie.
Serce się raduje?
Zawsze.
Widzę, że pan tutaj z wnukami, tak? Dobrze rozszyfrowałem?
Tak, z wnuczką i z wnukiem ostro kibicujemy, przekazujemy dobrą energię młodemu, no i całemu zespołowi.
Oczywiście tego potrzeba. Czy młodzież też się garnie już do koszykówki, czy nie?
Od dzisiaj, od samego rana gram non-stop w koszykówkę, także żyje, koszykówka w naszej rodzinie żyje i żyła.
Panie Darku, bardzo dziękuję, bardzo miło pana zobaczyć na trybunach i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Wrażenia z meczu.
Nie no, świetna sprawa. Super, że udało się wygrać, udało się trochę pomóc zespołowi w odniesieniu zwycięstwa. Tak wrócił Damian. Myślę, że teraz ta gra będzie trochę inaczej wyglądała. Mamy trochę więcej centymetrów, masy mięśni pod koszem. Także myślę, że będzie dobrze od teraz.
Gratuluję i dziękuję.
Dzięki, dzięki.